Bóg komunikuje się dziś z tobą, zapowiadając rychłą zmianę, która popchnie cię w kierunku przeznaczonej ci ścieżki. Kaskada błogosławieństw jest w drodze, a ja jestem gotów obdarzyć cię podwójną porcją łaski i błogosławieństw w twoim życiu. Niezależnie od prób, udręk, bólów serca i niepowodzeń, które przeszedłeś, czeka na ciebie błogosławieństwo. Bóg zaaranżuje spotkania z właściwymi osobami, odblokowując drzwi, które kiedyś były dla ciebie zamknięte. Jesteś gotowy wznieść się na wyżyny, osiągnąć więcej niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś i wypełnić swoje ostateczne przeznaczenie. Jeśli jesteś przygotowany, odpowiedz jedenastu, jedenaste, postanawiam, że ten lipiec i cały nadchodzący miesiąc będą nasycone obfitymi błogosławieństwami, znaczącymi przełomami i boskimi niespodziankami od Wszechmogącego. W imieniu Jezusa mówimy Amen. Okaż swoje wsparcie, polubiając ten film, jeśli wierzysz w Boga. I nie martw się, bo nadejdzie dzień, w którym ci, którzy obecnie cię odrzucają, odmawiają ci uznania lub próbują cię umniejszyć, będą pożądać tego, co posiadasz. Bóg zastawia przed tobą stół, nawet w obecności twoich przeciwników. Aby go otrzymać, wpisz tysiąc dziesiąty rok. Bóg przekazuje ci dzisiaj, byłem świadkiem ich działań przeciwko tobie. Wyczułem twoje ciche cierpienie i ból. Obserwowałem, jak żywili nienawiść i próbowali cię zniszczyć. Mam pełną wiedzę o tym wszystkim, a jednak zachowałem cię i czuwałem nad tobą. W obecności twoich wrogów przygotowałem ucztę. To twój sezon na błogosławieństwa, łaski i przełomy. Zanim ten rok dobiegnie końca, doświadczysz obfitego sukcesu w każdym aspekcie swojego życia. Obserwuj, jak szybko okoliczności obracają się na twoją korzyść. Odbędą się niezliczone uroczystości. Potwierdź to przesłanie słowami dwieście dwudziestej drugiej. Odblokuj obfitość bogactwa, radości, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, wprowadzając drobne zmiany w swojej porannej rutynie. Czy byłbyś zainteresowany? Sprawdź sekcję komentarzy poniżej, aby znaleźć link do odkrycia sekretów obfitego przyciągania bogactwa. Jeśli kochasz Boga, zasubskrybuj nasz kanał, ponieważ na horyzoncie czeka na ciebie coś niezwykłego. Po doświadczeniu utraty pracy pojawi się doskonała okazja do pracy. Spotkasz właściwą osobę. Pomimo niepowodzeń i chorób staniesz się silniejszy.
Oświadczam, że pomimo bólu i przeciwności losu, pozostała część twojego życia będzie najlepsza. Być może słyszałeś niezliczone nie i spotkałeś się z rozczarowaniami, ale przygotuj się, bo tak się zbliża. Tak dla uzdrowienia, tak dla przełomów. Twoje tak jest w drodze. Bóg wkrótce otworzy drzwi, które wcześniej były zamknięte. Przemieni umysły i wzbudzi w tobie życzliwość. Jeśli to rezonuje z tobą, wpisz czterysta czterdzieści cztery. W tej chwili ogłaszam, że Bóg przywraca ci zdrowie. Twoje zdolności umysłowe odmładzają się. Twoje rezerwy finansowe się pomnożą. Twoje modlitwy są wysłuchiwane. Twój biznes lub kariera są na progu rozkwitu. Twoje długi zostaną wybaczone. Żadna broń uformowana przeciwko tobie nie odniesie sukcesu. Cud noszący twoje imię jest na horyzoncie. Dla człowieka może się to wydawać niemożliwe, ale z Bogiem wszystko jest osiągalne. M T dziewiętnaście, dwadzieścia sześć. Kiedy wyjdziesz z tej próby, nikt nie zaprzeczy, że ręka Boga spoczywa na twoim życiu. Wyraź swoje pragnienie słowami pięćset pięćdziesiąt pięć. Ćwicz cierpliwość i czekaj na pragnienia swojego serca. Nie goń za nimi, nie poganiaj ich. Jeśli Bóg chce, abyś coś miał, On ci to da. Twoi przewodnicy radzą ci, abyś przyjął tę zmianę i odpowiednio się do niej dostosował, ponieważ jest to dokładnie to, czego potrzebujesz w swojej podróży na wyżyny. To tutaj twoje modlitwy są wysłuchiwane, błogosławieństwa są udzielane, a twoje rozeznanie jest wyostrzane. Przyjmij tę chwilę, kiedy czujesz się jak outsider. Chodź w wierze, wiedząc, że masz miejsce przy stole łaski. Kiedy wątpisz w swoją wartość, pamiętaj, że jego wystarczalność znacznie przewyższa twoją niewystarczalność. Kiedy potkniesz się i upadniesz, przypomnij sobie, że On pochyla się, by cię podnieść. A kiedy zwycięstwo wydaje się nieuchwytne, pamiętaj, że już siedzisz z Chrystusem, ponieważ On zapewnił ci zwycięstwo. Śpij dziś spokojnie. Ułóż się do Niego z tysiąca dwustu dwunastu. Bądź pewien, że Bóg o tobie nie zapomniał. Odbijesz się od każdego niepowodzenia i niekorzystnych okoliczności, które napotkasz. Twoja historia została już napisana. Ostatnia scena została już nakręcona. Twoja historia nie kończy się porażką, ale triumfem. Bóg zapewnia dziś, że każda przeszkoda i twierdza utrudniająca ci postęp i realizację marzeń jest w tej chwili demontowana.
Twoja nadzieja rozpali się na nowo, twoje oczekiwania zostaną spełnione, a błogosławieństwa i cuda uświetnią twoje życie. Okaż swoje zaufanie dzięki siedemset siedemdziesiątej siódmej. Przygotuj się na przełomy, awanse i odnowienie. Być może zmagałeś się z uporczywym problemem przez dłuższy czas, ale dzisiejszy dzień może być punktem zwrotnym. Nagle okoliczności mogą się zmienić. Bóg pragnie, aby Jego chwała promieniowała z ciebie. Chce, byś wyróżniał się w tłumie, dając świadectwo o Jego dobroci. Utrzymuj swoją postawę, pielęgnuj wiarę, zachowaj nadzieję i ogłaszaj Jego słowo, ponieważ błogosławieństwa i łaska zmierzają w Twoją stronę. Wszechświat komunikuje się dziś z Tobą, wzywając Cię do działania. Nie patrz tylko, jak mijają dni. Twoja moc tkwi w chwili obecnej. Zaufaj, że wysiłki, które podejmujesz dzisiaj, przyniosą błogosławieństwa w przyszłości. Wiedz, że jestem po Twojej stronie. Boże dzieło w Twoim życiu jest dalekie od zakończenia. Twoje ostatnie dni przyćmią te poprzednie. Twoja obecna pozycja jest tylko punktem wyjścia. Bóg jest gotów wprowadzić Cię w nowy wymiar. Nie pozwól, aby obecne okoliczności Cię zniechęciły, ponieważ Twój początek nie będzie przypominał Twojego końca. Wielkość, którą napotkałeś na tym poziomie, jest tylko przebłyskiem większej wielkości, która jest przed Tobą. Przewiduj swoje ostatnie dni. Idź naprzód. Będzie tylko lepiej. Choć zacząłeś z niewielką ilością, zakończysz z obfitością. Podziel się swoją afirmacją z sześćset sześćdziesiątej szóstej. Anioł numer pięćset jedenaście. Być może nie spodziewałeś się tej głębokiej transformacji, która nadchodzi w tym momencie. Te nieoczekiwane zmiany mogą początkowo powodować dyskomfort. Wcześniej wszystko mogło wydawać się wygodne i znajome, ale komfort w obecnej sytuacji jest iluzoryczny. Wkraczasz teraz w światło, gotowy wyruszyć w nową, ekscytującą i pełną wrażeń podróż. Moje drogie dziecko, przynoszę Ci przesłanie nadziei i pewności. Wiedz, że zawsze jestem z Tobą, prowadząc Cię i wspierając na Twojej ścieżce. Rozumiem Twoje poszukiwanie znaków i wskazówek dotyczących przyszłości i chcę Ci przypomnieć, że jestem tutaj, aby zaoferować Ci jasność i kierunek, którego szukasz. W księdze Jeremiasza oświadczyłem, znam bowiem plany, jakie mam względem Ciebie, plany, by Ci się powodziło, a nie szkodziło, plany, by dać Ci nadzieję i przyszłość.
Zaufaj moim słowom, bo mam boski plan dla Twojego życia, wypełniony miłością, celem i spełnieniem. Jestem gotowy, by rozbłysnąć moim światłem i zapraszam Cię, byś potwierdził swoją gotowość. Jeśli chcesz bez wysiłku przyciągnąć znaczne bogactwo, zaczynając od dzisiaj, zapoznaj się z linkiem w komentarzach poniżej, aby odkryć zdumiewające sekrety bogactwa ujawnione przez nieuczciwych naukowców NASA. Subskrybuj nasz kanał, jeśli kochasz Boga. Rozumiem Twoją tęsknotę za boskim znakiem, jasnym spojrzeniem na tajemnicę Twojej przyszłości. Chociaż oferuję wskazówki w różnych formach, kluczowe jest utrzymanie wiary i zaufania podczas całej podróży. Podejdź do mnie z otwartym sercem i umysłem, a odsłonię spersonalizowane znaki i wiadomości przeznaczone wyłącznie dla Ciebie. Pamiętaj o słowach Jezusa, błogosławieni, którzy wierzą nie widząc. Przyjmij to, co niewidzialne, bo dzięki wierze dzieją się cuda i pojawiają się nowe możliwości. Zaufaj mojej boskiej mądrości i wyczuciu czasu, ponieważ wszystko rozwija się zgodnie z większym planem. Wpisz odzyskuję swoją wewnętrzną siłę, aby potwierdzić. Co więcej, ważne jest, aby zdawać sobie sprawę, że niebiańskie znaki mogą objawiać się nieoczekiwanie. Nie zawsze muszą to być wielkie gesty lub jawne przesłania. Zwróć uwagę na subtelne intuicje, synchroniczności i szepty swojego serca. Komunikuje się poprzez wewnętrzny spokój, prowadząc cię w kierunku ścieżki zgodnej z twoim najwyższym dobrem. Afirmacje służą jako potężne narzędzia do wzmocnienia twojego połączenia ze mną i dostosowania twoich myśli i przekonań do wyobrażonej przyszłości. Recytuj te afirmacje z przekonaniem, pozwalając im rezonować w tobie. Pierwsze, ufam w boski plan dla mojego życia. Drugie, jestem otwarty na otrzymywanie niebiańskich wskazówek. Trzecie, wierzę w przyszłość pełną błogosławieństw i możliwości. Czwarte, poddaję się moim zmartwieniom i lękom, przyjmując przewodnictwo i ochronę boskiej miłości. Trzymaj się tych afirmacji jako ciągłych przypomnień o swojej wierze i zaufaniu do boskiego planu. Uwolnij wszelkie wątpliwości i lęki, które mogą utrudniać odbiór zamierzonych znaków i wskazówek. Zaufaj już obecnym znakom i bądź otwarty na nowe. Pamiętaj, że jestem zawsze przy Tobie, prowadząc i wspierając każdy Twój krok. Szukaj mnie poprzez modlitwę, medytację i introspekcję, a ujawnię Ci znaki i przesłania przeznaczone dla Ciebie. Zaufaj mojemu przewodnictwu i uwierz w nadchodzącą ścieżkę. Wpisz dwa tysiące dwudziesty rok, aby wyznać wiarę w Pana.
Niech te słowa dadzą ci ukojenie i pewność, przypominając ci o zawsze kochającej obecności, która cię otacza. Zaufaj moim słowom i rozwijającemu się boskiemu planowi w twoim życiu. Szukaj znaków nie tylko na przyszłość, ale także na teraźniejszość, gdzie możesz stworzyć przyszłość, której pragniesz. Zrozum, że zawsze tu jestem, gotowa cię poprowadzić i wesprzeć. Podejdź do mnie z otwartym sercem, a odsłonię znaki i przesłania dostosowane do ciebie. Zaufaj, uwierz i pozostań otwarty na niebiańskie znaki zmierzające w twoją stronę. Dziś Bóg pyta, czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak ostatecznie wszystko się ułożyło, nawet gdy niepewność była ogromna. Jesteś tu teraz i zgadnij co, wszystko jest w porządku. Twoja teraźniejszość może nie być dokładnie zgodna z twoimi pragnieniami, ale jesteś na właściwej ścieżce. Idź naprzód. Wpisz tak, aby wyrazić zgodę. Prawda się wyłania. W miarę ewolucji ujawniają się prawdziwe kolory. Ci, którzy mieli naturalnie oddalić się od twojej podróży, zrobią to. Ten okres oznacza szybki wzrost i manifestację. Utrzymuj pozytywne myśli i wyobrażaj sobie swoją idealną przyszłość. Twoja podróż jest wyjątkowa, tkając piękną narrację. Bądź dumny ze swoich postępów i początków. Polub ten film, jeśli we mnie wierzysz. Kontynuuj wiarę w to, że wszystko rozwija się z jakiegoś powodu i że ukryte prawdy wychodzą na powierzchnię dla większego dobra. Ta faza oferuje możliwość refleksji, jedności i odnowy. Wkrótce nadejdzie nowy, pozytywny rozdział, w którym będziesz domagać się najlepszego siebie. Wpisz dwieście dwadzieścia dwa, aby zaufać Bogu. W tym miesiącu przygotuj się na znaczący przełom finansowy, który przyniesie obfitość, dobre zdrowie, radość i szczęście. Jeśli obejrzysz ten film do końca, twoje zmagania nabiorą znaczenia. Niezależnie od tego, czy zmagasz się ze swoimi marzeniami, czy też z nich zrezygnowałeś, nadzieja trwa. Połącz się ponownie ze Stwórcą, który cię zaprojektował, zbawił i powołał. Przyjmij walkę, ponieważ Stwórca prowadzi cię od wewnętrznego zamieszania do wewnętrznego triumfu. Jeśli jesteś Grekiem, skomentuj amen. Poświęć się codziennej pracy, której wymagają twoje marzenia. Nie zawsze musi to być gigantyczny skok. Czasami sama obecność odkrywa radość i siłę poza horyzontem walki.
Podróż jest żmudna, ale to właśnie trudności nadają jej wartość. Bóg błaga cię dzisiaj, abyś powstał. Przestań żyć życiem opartym na przyziemności. Zetrzyj kurz i podążaj za swoim przeznaczeniem. Wiesz, że życie jest wyzwaniem, ale służysz Bogu większemu niż jakiekolwiek utrapienie. Twoja wiara da ci siłę do przezwyciężenia życiowych prób. Bóg ogłasza, posyłam mojego Ducha Świętego. Spodziewaj się nagłych przemian, rozproszenia depresji, zniknięcia chorób, ucieczki demonów, rozbicia twierdz i przekleństw. Duch Święty przynosi pokój, jasność, zrozumienie i kierunek. Dezorientacja znika, a ty nabierasz nowych sił, wkraczając w okres radości i zwycięstwa. F. Jana czternaście, dwadzieścia sześć. Bóg sprawi, że nie będziesz musiał żebrać, pożyczać ani walczyć. Amen. Wpisz dwieście dwadzieścia dwa, aby potwierdzić i podzielić się tą wiadomością z pięcioma osobami, które ufają Bogu. Komentarz: Jezus jest Panem.